RZG INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. RZG INTERWENCJE. W każdą środę o 17:10 na 97,1 FM. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.
Witam Państwa serdecznie w programie RZG Interwencje. Ja nazywam się Bartosz Szefer, za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym na ulicy Wojska Polskiego w pobliżu Osiedla Leśnego. Tutaj odbywają się działania policji oraz Straży Ochrony Kolei związane z Europejskim Tygodniem Zrównoważonego Rozwoju. Moimi i Państwa gośćmi są. Prosiłbym o przedstawienie się.
Podinspektor Małgorzata Stanisławska, rzecznik prasowy Komendanta Miejskiego Policji w Zielonej Górze.
Dzień dobry. Proszę o przedstawienie się.
Inspektor Artur Wołoszyn, Komenda Regionalna Straży Ochrony Kolei w Zielonej Górze.
Dzień dobry. I też poprosiłbym o przedstawienie się.
Dzień dobry. Młodszy aspirant Tomasz Stelmach, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim.
Zacznijmy od pani rzecznik. No właśnie, co dzisiaj są za działania tutaj na ulicy Wojska Polskiego? No widzimy policjantów nie tylko z Zielonej Góry, prawda?
To są kolejne działania w trosce o poprawę bezpieczeństwa na drogach. Te działania wpisują się w Europejski Tydzień Mobilności obchodzony na terenie wszystkich europejskich krajów przez cały tydzień. Takie zwiększone działania po to, aby było bezpieczniej, ale równocześnie po to, aby zwrócić uwagę na ten problem, na problem nieprzestrzegania przepisów ruchu drogowego, aby przypomnieć kierowcom o konieczności dostosowania się do obowiązujących przepisów, a także aby zwiększyć bezpieczeństwo na drogach. I to zarówno bezpieczeństwo kierujących, jak i osób pieszych, a także, tak jak tutaj w tym przypadku, spotykamy się przy przejazdach kolejowych, żeby przypomnieć również o konieczności zachowania zasad bezpieczeństwa właśnie na przejazdach kolejowych.
Tutaj mamy wyjazd z Zielonej Góry, no i właśnie są policjanci nie tylko z Zielonej Góry, zgadza się?
Te nasze działania prowadzimy wspólnie z policjantami z Krosna Odrzańskiego, po to, aby uświadomić kierowcom, że naprawdę te siły i środki zaangażowane w nasze działania są naprawdę duże. W tej chwili rozpoczęliśmy nasze działania na terenie powiatu zielonogórskiego. Później przemieścimy się również na teren powiatu krośnieńskiego. Jest bardzo wielu policjantów, przede wszystkim policjantów ruchu drogowego, którzy przy tej okazji również kontrolują stan trzeźwości kierujących, bo niestety okazuje się, że jest to problem i że cały czas pomimo naszych próśb, apeli, a także dolegliwości kary, która obowiązuje za jazdę w stanie nietrzeźwości. Są osoby, które potrafią siąść za kierownicę mając 2 czy nawet 3 promile alkoholu. Takim zachowaniom chcemy zapobiegać i takich kierowców chcemy z dróg eliminować.
To jeszcze dodajmy, zmieniły się ostatnio przepisy, taryfikator się zmienił, kierowcy mogą szybciej stracić prawo jazdy, kierowcy powinni szczególnie uważać, prawda?
Podejmujemy bardzo różne działania, oprócz działań policyjnych, edukacyjnych, również działania, zostały podjęte działania, aby tych kierowców zmusić. Mam tutaj na myśli tych, którzy notorycznie łamią przepisy, przekraczają prędkość, zagrażają bezpieczeństwu innych uczestników ruchu drogowego. Te mandaty, te sumy mandatów są dosyć wysokie, zwłaszcza jeżeli przyjrzymy się mandatom w tak zwanej recydywie, a więc jeżeli ktoś popełni w ciągu 2 lat to samo wykroczenie, policjant ma prawo nałożyć na niego mandat 2 razy wyższy niż za pierwszym razem. Liczymy na to, że te wysokie wartości punktowe również zniechęcą kierujących, a także to, że teraz punkty będą się kasować dopiero po 2 latach, a więc chcemy zniechęcić przede wszystkim piratów drogowych i te osoby, które zagrażają bezpieczeństwu innych uczestników ruchu drogowego.
Dziękuję bardzo. Przejdźmy dalej. Chciałbym zapytać o działanie związane z koleją. Tutaj widzieliśmy przed chwilą przejeżdżający szynobus. No właśnie, czy kierowcy stosują się do rogatek, do sygnałów świetlnych, które są na przejazdach kolejowych w Zielonej Górze?
Jeśli chodzi o kierowców, to właśnie bardzo często nie przestrzegają tych przepisów podczas przekraczania przejazdów kolejowo-drogowych. Często przyjeżdżają w momencie, kiedy rogatki się nie zamknęły, najeżdżają na te rogatki lub kiedy rogatki się otwierają, nie do końca się otworzyły. Przykładowo od początku tego roku odnotowaliśmy aż 33 przypadki na terenie województwa lubuskiego wyłamania drągów rogatki. Oczywiście te rogatki są tak skonstruowane specjalnie, że wystarczy je leciutko puknąć lub stuknąć samochodem i one wylatują bardzo łatwo. To jest też spowodowane przez to, żeby w razie gdyby już kierowca znalazł się między rogatkami, a rogatki się zamkną, żeby mógł wyjechać, żeby nie doszło do wypadku. Aczkolwiek to nie znaczy, że mają po prostu sobie lekceważyć te przepisy i wyłamywać te drągi, tak, z bezpieczników. W tym roku też odnotowaliśmy 4 przypadki wypadków na przejazdach kolejowo-drogowych, w tym jeden śmiertelny, jeden na skutek którego było okaleczenie osób w pojeździe, a dwa na całe szczęście w nieszczęściu były przypadki bez osób poszkodowanych. Oczywiście był samochód zmasakrowany, tak?
Chciałbym dopytać o to, co najczęściej dzieje się oprócz wyłamania rogatek, bo Ja na przykład zauważyłem coś takiego, że kierowcy pomimo tego, jeżeli jest sygnalizator świetlny i rogatka, to pomimo, że światło już zaczyna mrugać, to potrafią przejechać, bo jeszcze widzą, że rogatka nie opadła. No powiedzmy kierowcom, tak nie można robić po prostu.
Oczywiście to jest właśnie najczęstsze wykroczenie podczas przekraczania tych przejazdów. W momencie, kiedy rogatki się już zamykają, a kierowcy chcą jeszcze na szybko przyjechać, tak? Ale są też przypadki, że rogatki nie do końca się otworzą. Mimo że już pociąg przyjechał, to nadal w przepisach widnieje, że kierowca powinien zaczekać, aż do końca się otworzą i przestaną działać ta sygnalizacja świetlna. Ostatnio taki przypadek podam, że właśnie chcieliśmy wypisać mandat. Pan z pojazdu odmówił przyjęcia mandatu karnego, skierowaliśmy wniosek do sądu i sąd ukarał tą osobę w wysokości 2000 plus koszty sądowe.
To jeszcze chciałem zapytać, no właśnie, powiedzieliśmy tutaj o kosztach sądowych, jak sprawa została do sądu, ale co w takim razie grozi kierowcy, jak już no, zostanie przyłapany na takim wykroczeniu? To są wysokie mandaty?
Wysokie mandaty są według taryfikatora tego nowego policyjnego. My na razie jeszcze działamy na zasadzie rozporządzenia ministra infrastruktury, które prawdopodobnie też będzie zmienione. My na razie wystawiamy mandaty do 500 zł tylko, ale z chwilą, tak jak przed chwilą mówiłem, ktoś odmówi przyjęcia mandatu karnego, wtedy składamy wniosek do sądu i właśnie mieliśmy taki przypadek ostatnio, że sąd ukarał w wysokości 2000 plus 270 zł koszty sądowe.
Dziękuję bardzo.
Jeśli mogę dodać, to według nowego taryfikatora mandat za przekroczenie takich na przykład półzapór, i to zarówno dla pieszego, jak i dla kierującego, to są 2000 zł.
Oczywiście. Dziękujemy bardzo. To bardzo wysokie mandaty. Mamy także policję, która sprawdzała, co się dzieje z powietrza. No, widzieliśmy drona, który był nad tym przejazdem kolejowym. Były działania policji, ale też no, takich latających policjantów. No więc co to za działania? Co możecie sprawdzić takim dronem? Na czym to polega? Proszę opowiedzieć.
Tak, bezzałogowy statek powietrzny wpisuje się w działania policjantów ruchu drogowego województwa lubuskiego już od około 2 lat. Działamy nie tylko na przejazdach kolejowych, tak jak dzisiaj, ale na przejściach dla pieszych, przejazdach dla rowerzystów czy skrzyżowaniach objętych działaniem sygnalizacją świetlną. Dzisiaj badamy, monitorujemy zachowania kierowców na przejeździe kolejowym. Sprawdzamy, czy kierowcy stosują się do oznakowania, do sygnałów drogowych i czy nie przejeżdżają przez przejazd kolejowy w momencie, kiedy włącza się już sygnalizator bądź opadają rogatki.
No powiedzmy też o tym sprzęcie, który jest wysoko nad ziemią. Często nie widzimy, że coś tak naprawdę lata, a słyszałem, że policjanci mogą zobaczyć nawet jeżeli ktoś nie ma pasów zapiętych i mogą to przez takiego drona zobaczyć, to prawda?
Tak, urządzenie jest bardzo wysokiej jakości. Posiadamy 30-krotny zoom, który pozwala nam na obserwację zachowań kierowców, pieszych i wszystkich uczestników ruchu drogowego z bardzo dużej wysokości oraz odległości. Potrafimy wzbić urządzenie na wysokość około 120 metrów i odległość nawet 2 km i z takiej odległości jesteśmy w stanie odczytać na przykład tablice rejestracyjne. To jest oczywiście duża odległość, zazwyczaj latamy w dużo mniejszej odległości i ta odległość pozwala nam już nawet na zaobserwowanie, czy kierowca w tym momencie ma zapięte pasy, czy też nie, czy korzysta z telefonu podczas jazdy i tak dalej.
Dziękuję serdecznie za wytłumaczenie. Ja dziękuję Państwu za udział w programie. No i dziękuję za wysłuchanie programu. Całość dostępna jest także na naszym YouTubie i Facebooku. Dziękuję i do usłyszenia.
RZG INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. RZG INTERWENCJE. W każdą środę o 17:10 na 97,1 FM, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.